Ja nie wiem, Mammon jest taki dziwny, słucha jakieś poradniki, się interesuje, jakieś lore, kurwa. No.
Tylko że mówię, Riot jest głupi i on banuje im to pod reasonem botting.
Pa, co robi? <laughs> Nie no, i kogo to wina?
Po prostu żenada.
No dziwne.
Chuj w to Jacksio, już jest koniec gry.
Czekaj, to ja muszę razem był.
Zrobiłem ostatnio analizę mamońską i można łatwo poznać, kiedy kłamie, bo on ma nawyki chujowego kłamcy.
No na pewno snajpiły, bo oni to są ludzie bez honoru, oni na swoich rangach dostają dlatego
Siema Bober, hej.
Ma tyle chwili do...
przychodzą na brąz. Nie do ekranu, powinien być...
Ja pierdolę, co on zrobił?
Ale dlaczego on...
Na mnie nie będziesz krzyczeć.
<laughs> Nie, spokojnie. Ty nie masz synchro w niku. <laughs>
Mammon, masz nam niszczą, pomocy.
Mówi bazy niszczą pomocy, a ten stoi i wyzywa.
No pewnie tak grasz.
A, Mammon duo z mining. Kolejne problemy. A, zobaczymy.
No niestety, no mamy przegraną linię, no nie? Bo Samira jest kim do dupy je.
Boże, co on robi?
Co po prostu przebiega przez tower koło mnie. No i my nic nie zrobimy tu, no nie? Jest po prostu GG już. 4-1 Draven. Już możemy to poddać.
Ale nie wiem, jak oni z nim siedzą, ja bym z <laughs> dwóch zdań nie wytrzymał. Bo oni to robią z innego powodu. Grają z Mammonem i gadają.
No dobrze, chociaż ty coś... Na bota nawet nie przychodź, bo to jest przegrana linia już, no nie? To ci od razu mówię.
No dobrze.
Bo to nie ma sensu, bo ten gość jest zjebem pierd... Bo w momencie, kiedy mnie na gość dajwujący pod tower, on se creepy bił. Tak samo w momencie, kiedy on na jego toporka, on też se creepy bił. Po czym się bał potem. No będzie bolał Draven, niestety. Dlatego nie lubię w duo grać z kimś na linii, bo potem mam takiego czopka w dupie i nie mogę nic zrobić. Już rozumiem teraz, dlaczego mnie nie ocalił od Dravena tutaj, no nie? Bo tu miał pewnego Dravena, gdzie wy byliście tutaj wszyscy, a pobiegł tam do gościa wtedy. Więc gratuluję mu mózgu, po prostu ja mam już linię.
Mówisz, że się nie da rady tutaj?
Dam Dravena? Chyba jeszcze dam hita, nie, bo się schowałem dobrze. I zobacz, co robi Samira.
Tak jest.
Widziałaś? Ona mogła zabić go, generalnie.
Jungler, jungler.
No tak, ale ona mogła go zabić tu, nie musiała tam skakać, tak? Po prostu odpuściła go. Ja mam stuna jak coś.
Tawo.
O. Ale widzisz? Widzisz, jaki to jest debil?
No tak. Jungler tam był.
No ale ona przecież go widziała, pingowaliśmy i w ogóle. Zobacz, tu wszyscy są, na smoka, w czwórkę.
Na smoka zrobią.
Tak.
Już 0-3 w piątej minucie. Piszę. Imagine this Brainiac.
Wiesz, ja to sobie trochę dżungli porobię. Bo potrzebuję itemu.
No ta Samira feeduje specjalnie niestety i nic nie poradzimy na to.
Mam 4 kile.
Cześć, cześć Rolo. Słabo idą Rolo, słabo. Ty Rolo, skąd ty jesteś? A Ramek z ziomem to nie z rana.
Rolo.
To będzie dobre, żebyśmy na życie, co? Masz suba u Tubsona?
Bestia, raczej telewizja.
Świetnie. Tubson w porządku jest.
Co on powiedział, kurwa? Dobrze słyszałem?
Życie co? Masz suba u Tubsona? Świetnie. Tubson w porządku jest.
<laughs> Co jest?
On wskakuje w nich i ginie, rozumiesz?
Uciekaj stamtąd.
Dzień na opak chyba.
Nie próbuj się z nim bić.
Aj, pech. Nie wiem. Te Samira nawet nie czeka, aż wrócę, po prostu wbiega w nich. Ja schodzę z linii.
Idź na mida, bo gościu na midzie jest. Jest potencjał, żebyście zabili.
Boże, ale on masakra, że mi się chce grać z nim.
No ja mam drugi level, bo on się wypierdala co chwilę i ja wracam i ginę od razu, bo mi pod tower wbiega.
To jest niesamowite.
Ja nie wiem, no ja nie mam co robić, ja mam grę przegraną już. Niestety, no nie wygramy tego.
No niestety.
Jak nasz mid nie jest w stanie tam iść i wygrać nawet, rozumiesz?
Mammon często mówi niestety i nic nie poradzimy na to, <laughs> zauważyłem. Często tak coś mówi. No niestety, nic nie poradzimy na to.
Draven ma 7-1 w 9 minucie.
Siema Gostik, hej.
Mam? Mamy.
Wow.
Na bota po recallu może, nie wiem, jak tam wolisz. Ja zostanę jednak jeszcze, bo jak oni tam pójdą, ja mogę tutaj się napompować. Trzy szóstkę wbić sobie wtedy solo fajnie. Oj, kraba zrobił ten, będzie u góry. <laughs> Oni feedują tam specjalnie to. Jest GG przez tą Samirę. O, no ale no nie oszukujmy się, no to Samira to wie. No, nie wiem, no oni pod tower wbiegali, bili mnie, a on bił creepy zamiast ich połkować, żeby ich tower zabił. Nie wiem, dziwnie ten gość zagrał.
Nie zabijemy go, ult nie mam. Ult nie masz.
Boże, na piąty level, k***a, Draven ósmy.
Właśnie mam. Właśnie go zabijamy, bo on się zapewne poczuł, patrz.
Dobra.
Ją też gonisz.
Połasił się.
Masz ją. Nie, ale Aha, chciałem pocisnąć, ale bana, a moja pasywka go zabiła. Z W. Bo gość dasznął w niego. No ale wracamy do gry. Jakby nie było. Ja po prostu Dravena fokusować.
Wracamy, comeback.
Ja za każdym razem będę ultimu na łeb dziabał i tyle.
Wygramy to.
Ja myślałam, bo ty miałeś piąty. Myślałam, że mnie zabijemy.
Mhm. No bo mi szóstka wskoczyła. Nie, no ja szóstkę dobiłem przecież przychodząc. Właśnie po to przyszedłem, bo widziałem creep.
Siema, Brookhaven.
Kurwa, no.
No i się poradzisz na to. O, zabił sobie chociaż.
A jak on idealnie przyszedł na smajta. Snajpują.
Pewnie tak, bo już wcześniej widziałem, jak schodziłaś, wiedział. No niestety o tej godzinie tak znajduję gry.
Niestety.
Draven sobie biegnie tu dołem, patrz. Tower zabiera, pyk.
Co on odpierdolił? I kogo to wina będzie?
Nie no, on mi dwoma hitami całe życie zabiera, no nie? Ja nie mogę nic mu zrobić. No daję tower w takim razie.
No ciekawe, <laughs> czemu tak dużo zadaje, no dziwne. Co on robi?
Nie wiem, no po prostu jest GG.
No dziwne, że tyle bije Draven, niesamowite. Boże. Pa, co robi? <laughs> Nie no, i kogo to wina?
Nie wiem, ja mu... Zobacz, ile życia zabieram i on się leczy zaraz jednym hitem. Nie, nie, weź open zrób, bo to nie ma sensu nawet. <laughs> Człowieku.
Jezu.
Draven autoatakami mi 1300 zrobił dwoma. Po prostu żenada.
No
Czekaj,
O, to
dziwne.
bo ja musimy razem być.
Jacksho, już jest koniec gry.
Halo, halo.
Nie,
Ja jestem zdziwiony, że dwoma jednym, że go zabija.
no już koniec gry, no nie, nic nie zrobimy na tego śmiecia. Niestety, no. Nafidował się Draven. Teraz Draven jest o tyle mocny, że ten item na pierwszy składają po buffach jest ten item. Niestety, no bo nie wiem, czy wiesz, był cichy update wczoraj. Zobacz.
Update? Nie
Tak, no zobacz
No
da się już pokonać
statystyki.
wszystko wie, mamon, ogląda,
Dravena.
Nie no, zobacz Infinity Edge.
patrzę.
Zobacz, że zmienili już, nie musisz mieć 60% kryta, tylko 40% i to jest, wystarczy jeden item i drugi już to kupujesz, już masz to, rozumiesz? Że teraz można to na pierwszy, drugi item kupować, no nie? Nie no luz, przecież nie uraziłeś mnie tym, że mi itemek polecasz. Będę robił Jackshow właśnie. Gierki z
Tubson, zrobiłem ostatnio analizę mamońską i można łatwo poznać, kiedy kłamie, bo on ma nawyki chujowego kłamcy, na przykład zmienia pozycję ciała, żeby mu się łatwiej oddychało. Tak, Wołk, też to zauważyłem, też to zauważyłem. Łatwiej oddychało, zmienia ton głosu, jego historie nigdy nie mają żadnej puenty i dodaje niepotrzebne detale. Tak, Wołk. Jest coś takiego, jest.
Cześć Wizzy, nie wiem, z widzami nie wiem, czy z widzkami nie gram, bo mnie trolują
Ja zauważyłem zawsze, jak mamon tak jakieś głupoty, tak na bok jakby, tak się jakoś tak, nie wiem, tak wiecie, o co chodzi, tak bokiem jakoś tak gada, nie wiem, to dziwne jest.
zawsze. Tego! Tego nie wiem, nie rozumiem tego.
Mowa ciała.
Nie rozumiem, czemu supporta zabiliśmy. Patrz, on idzie za mną. Ej, tam k***a. Crash, ty dostajesz perma, no nie? Jebać tego Crasha.
Ciekawe, co zrobił.
Ten kurwa śmieć na tym topie też wysnajpił, no nie?
Co zrobił Crash?
Ten Crash.
A...
No na pewno wysnajpiły, bo no, oni to są ludzie bez honoru, oni na swoich rangach dostają w Dlatego
Siema Bober, hej.
Ma tyle chwili do przodu, kurwa, na tym bocie, co ja mam tutaj zrobić?
przychodzą na brąz. No mówię, że nic nie zrobisz przez debila na Samirze, no. Zobacz, po mnie pod tower wjeżdżali, dlatego mam tyle desek, a on skąd je ma? Pamiętacie? Na Valorancie też był crash, co powiedziałem, k***a, bana wysnajpiłeś.
Desek.
To ten sam chłop, p***ny frajer p***ny, kurwa, z honoru. Ale oni później bany dostają.
Nie, ale serio, to jest smurf.
No
<laughs>
To crash z tej gry?
ale oni później bany dostają za to, wiesz? Tylko tak, tak, nie, ale bo to napiszesz mu ghosting i oni widzą i jest koniec.
No smurfing? Nie.
No ostatnio 4 gości tak załatwiłem, co mi robili.
Tak. Na pewno.
No ale widzę, że oni se konta za 1,5 euro kupują, a Riot nic z tym nie robi. Bo
Jacyś streamerzy po kilka tysięcy osób na live'ie, ludzie ich ghostują, nie mają bana za to, a Mamona, co ma tam 300, jak gra Valorant, czy tam 200 i banują, no dziwne.
Riot jest na tyle, że jak gość kupi konto za 1,5 euro, zamiast oni zbanować mu to konto za jakieś konkretne przewinienie, to oni banują za reason botting, przez co ci goście potem reklamują te konta i dostają nowe, rozumiesz? I Riot jest tego świadomy i robią to specjalnie, k***a. Kumasz, o co chodzi, no nie? Bo
Ale też nie możesz grać tak agresywnie na tym bocie.
no, mając kretyna w teamie, tak.
Bo ja byłam do przodu, ja miałam 5-1.
No wiem.
Ale Draven zeszedł 5-1.
Ale ty miałeś 5-7 momencie, kiedy... No wiem.
Ale Draven zeszedł i miał...
Ale ty miałeś 5-7 momencie, kiedy Draven miał 7 coś, tak.
Nie, miał 10-1.
Nie wiem, ja to tą kurwę reportuję za wszystko, za co tylko mogę. No gość w grę.
Siema Pawlo, siema.
Dobra, dobra. Draven zeszedł i miał...
5-7 momencie, kiedy Draven miał 7 coś, tak.
Gdzie on ma te honory? Ten skin, ten o, mi przypomina tą grę, co ja grałem, ten Metal Gear. Ten z tym mieczem czerwonym, jak on miał? Jetstream? Jakiś tam. Podobny jest, bardzo podobny. Nie Raiden, ten z mieczem czerwonym. <laughs> Zelda, chyba nie Zelda.
Ale ty miałeś 5-7 momencie, kiedy Draven miał 7 coś, tak.
Draven zeszedł i miał... Nie, miał 10-1.
Jesionowski wysłał 5 zł. Zastanawia mnie, czemu taka świnia nie zrobiłaby związku pod wyświetlenia i kaskę z wózkowymi, jak już go z przepisu na hamburgera z mortadelą i wyświetlej, to by się na wojskowego i siema.
Ale możliwe, że ktoś to kiedyś zrobi.
Nie wiem, ja
Tubson, gratuluję, widzę, że dalej nie usunąłeś głosy za donaty. Spokojnie, za niedługo się przekonasz, czy warto.
to tą kurwę reportuję za wszystko, za co tylko mogę. No gość w. <laughs> Ładnie można tam te powody kolorować, kurwa, i śmiesznie jest.
No ja generalnie lubię w tej dżungli grać. Dobrze mi idzie nawet.
Co on napisał? To on napisał, że nie może spać przez tego typa. On dziwny jest, k***a. Co on pisze?
<laughs> Ładnie można tam te powody kolorować.
Idzie nawet.
No zagra.
Nie no, bardzo dobrze ci poszło.
Problemy w tym momencie.
No to bot dał dupy, no i między innymi ja i no nie? Ale na tej linii no jest o wiele inaczej, bo wtedy masz kontrolę tak
A po co się w ogóle tam coś pisze w tych reportach i tak ludzie tego nie sprawdzają? No nie ma coś takiego jak jakiś trybunał czy coś, Przecież czegoś takiego. Po co tam się w ogóle coś pisze? Nie wiem.
Jakby nad moją agresją, wiesz, o co chodzi?
Na mnie nie będziesz krzyczeć.
<laughs> Nie, spokojnie. Ty nie masz synchro w niku. <laughs>
Synkrofem. Synkrofem jakie masz winracje?
Słucham? Z Kubą?
No.
Ale on ze mną nigdy main roli nie gra, zawsze w rolę, no nie? A ci wiesz, jeśli gierki to gierki, ale jak Kleksy tam graliśmy w składzie dobrym, jeszcze Wys wtedy grał, no to żeśmy trochę tam urwali tych gierek, no nie?
Tak, Jezus, coś takiego jest.
Dobrze było. No bo ci duo będzie o wiele lepsze. To ja banuję Hecarima, żeby go k***a nie brali. Nie wiem, ja zauważyłem, że bardzo w mecie są mobilne heroesy.
Krystian, nie wiem.
Zobacz, Hecarim, ten, jakaś ta, Boże, jak ona ma? Waj, co ma doskoki, zobacz, Udyr. No nie?
Udyr to szybko biega.
No szybko biega, z dobrymi runami, no nie idzie dogonić, no nie? Jak nie trafisz go jakimś tym, żeby się...
No też się szybko biega, jak to kuleje.
O, no też, no. No też, no mówię, takie mobilne hero są bardzo dobre ten. Jeszcze biorą water walking i już w ogóle jadą, no nie? Cześć Rewisko, do której stream zobaczymy? Może do Kuby aż się odpali.
Co będziesz brał?
Nie wiem, jak ci powiem, to mi... A już nie, to mi nie zabiorą już w sumie. Nie wiem, chyba Luxę wezmę jakąś, albo Morganę wziąłbym, żeby poddymić. Problem jest taki, że nie wiem, co oni biorą. Gość Leonę. Gość Leonę zbanował, więc jest wielce prawdopodobne, że weźmie Dravena.
A, Morgana Caitlyn.
O k***a, mają w Nie umiem Heimerkiem, nigdy nie grałem Heimerkiem. Udyr mobilny, no jest. No tak, tylko że wiesz, no. Nie wiem, jak to będzie. No to jest też ten sam.
Nie wiesz, jak to będzie?
To jest ten sam śmietnik, no nie?
To może wezmę tego.
I to jest problem o tej godzinie grać w ligę, bo szuka gier po 7 minut i te szmaty trafiają, no nie?
Nie wiem.
Miejmy nadzieję, że ma konto botowane i dostanie bana jutro, no tyle, chociaż dobrego. Tylko że mówię, Riot jest głupi i on banuje im to pod reasonem botting, a oni za ten reason mogą potem zareklamować to konto i dostać nowe, więc oni banując kogoś, tak naprawdę nic nie robią pozytywnego, nic nie wnoszą tym. Sprawiają tylko, że gość chce nowe konto potem założy i taki gość jeszcze niższe rangi dzięki temu, no nie? Bo jak oni by nie banowali tych idiotów, ci idioci by szli na wyższe rangi, wtedy ja bym na niskiej randze mógł sobie normalnie grać. A tak oni banują, tak, a oni banują tego idiotę, ten idiota zaraz reklamuje konto, dostaje znowu świeże konto z placementami, ja znowu się użeram z tym samym idiotą na niskiej randze i nie mogę wyjść.
Tak.
Ja mówię, no ten Riot to mnie Ja tego samego na topie mamy co wcześniej. Słuchaj, no mi, gdyby Riot...
Dobra, panowie, już jestem.
Dobrze. Na Dravenie teraz.
Gdzie... Poważnie?
Tak.
O zajebiście, ale w dostanie. Ale go teraz oram. Teraz mu jeszcze napiszę. Pokażę ci, jakim gównem jesteś, jeszcze mu napiszę.
Co on, tu ktoś go ten snajpił?
I'll show you Draven how bad you are. A to ten sam?
Nie poszli tu górą, chyba za szybko nie zdążyliby, no nie?
Nie, no to Samira ma jedną grę Dravenem i dobry stat.
To ten sam Draven był, czy nie? Ten w poprzedniej, co miał tam 20 kili. Chcę to zobaczyć, k***a, zemstę.
Tak, a ze mną widziałaś, co robił na Samirze, więc nie wiem. Ty mówisz, że se tam farmisz, ja mu solo pomogę.
Ta, to ten sam? Dobra.
No w sumie racja, teraz jak ten Infinity dostał takiego buffa, że to działa jako pierwszy item nawet już, to nieźle jest.
No generalnie AD Carry jest jakiś OP.
Nie no, teraz jest po tych buffach itemów.
Siema, Mbit, siema.
No wszystkie itemy na krytyka buffnęli przecież.
No i co, nie tylko oni składają te itemy.
Teraz jest... No jak? Na pierwszy item Infinity Edge już masz bonus z niego, bo kiedyś musiałaś zrobić go na trzeci, bo nie miałaś odpowiedniej ilości tego
Kurwa, ja nie wiem, Mammon jest taki dziwny, słucha jakieś poradniki, się interesuje, jakieś lore, kurwa. No, wiadomo jak gra, nie wiem.
krytyka, żeby to zrobić, no nie? Dobrze, wymusiłem warda. Nie będzie warda na tym. Na gank jak coś. On się za klipami śmieć będzie chował. Teraz umie! Teraz umie, rozumiesz? Teraz umie, gościu, o. Widziałaś to? Widziałaś to? Nie uciekł w dół, tylko w lewo koło mnie przeszedł.
O, UFO leci.
Ja go zabiję zaraz. Dobra, tego zabijamy w takim razie, dawaj.
Uuu.
I zobacz, i on tak samo mi robił. Zamiast uderzyć we mnie topór, żeby mnie, wiesz, przestraszyć, to uciekał. Tylko no teraz miał mało życia, no nie?
Zginąłby, jakby cię uderzył.
Ja wiem, ale wcześniej, wiesz, zanim miał ten.
Ma Gostik i to bardzo mocną paranoję.
Tera nie ma generalnie też.
No nic nie mają, no. Teraz ich tylko puścimy, plate'a brać i tyle. Dawaj, plejcik musimy wziąć.
Ty pierdolisz.
Już nie weźmiemy. To nie bierzemy plate'a?
Nie, nie. Widz mówi, że AD carry jest OP.
A nie, mamy.
Miniony go wezmą.
Jest! Nie, teraz po tych buffach naprawdę zrobili mocniej, ale jest meta na tanków, wiadomo, no nie? Ja bym tutaj wolał się tepnąć. Tepnij się pierwsza, bo ja mam klatkę.
Ja se gram Brandem i palam typów.
No ja też mogę grać brandem ich typów na <laughs> To jest dobry ludzik brandzik, no. Nie wiem, mi ludzie mówili, że żebym nie grał Zoni na pierwszy item, tylko żebym maskę składał. O, trochę subków spadło, 90 subów, powiem wam, że w 2 albo w 3 dni mi uciekło.
A, ten gość to Samira, a.
Więc chyba ludzie mnie już nie lubią.
Ile ma on subów teraz? Da się to sprawdzić? Twitch Tracker. Dobra, z ciekawości zobaczymy. Twitch Tracker. A on nie ma tego, nie ma połączonego tego Twitch Trackera. Nie można zobaczyć. Kocik, nie wiem.
No i fajnie.
Mam 200.
<laughs> Morda blok.
No się do mnie pruje. Gdzie biegnę? W dupę biegnę do ciebie, gościu. Na chatę mu wjeżdżałem. Oj.
To pan ja to zobaczę to potem.
Spokojnie.
Ojoj.
Spokojnie jak na wojnie.
Widzisz, i tu ciężko jest przy Elisce, bo nie wiem, kiedy stuna rzuci. Czy najpierw ci pająkiem i stuna, czy najpierw stun... Wiesz, o co mi chodzi? Ona jest magiczna, więc ja mam trochę problem tam, żeby wyczuć ten moment.
Magiczna.
Ale pół życia ci z***a trochę.
Nie ma problemu.
Dostał? Nie, jednak. Pyk.
Mam
<laughs> Mogłem go dać się trafić pod tower i go zabić. Mogliśmy. Teraz mu się dam, patrz. Będę stał AFK. Niech pomyśli, że AFK jestem, no nie? I go złapię, jak podejdzie. Dobra, Zak będzie skakał.
Uwaga, on i tak będzie skakał.
Dobra, dawaj.
Teraz lecimy.
On nie ma nic. Kometa moja, tego też łapię klatką. I podpalam, żeby dla pewności Oj, dawaj, dawaj, masz go, masz go, bo ja mu w ustawiam, patrz.
Płotki.
Nie do razu, powinien być.
Ja pierdolę, co on zrobił.
Ale dlaczego on... On z pasywki mnie dotknął, śmieć. Nie no, my powinniśmy go zabić generalnie, no nie? Nie wiem jak my...
Moja wina, bo zostawiłam klatkę przed twoim kół, bo myślałam, że nie trafisz go.
No ja właśnie nie wiem.
Albo coś, nie wiedziałam, czy go trafisz.
Przecież Kuba piszczał, jak na Morganie grałem, przecież to jest mój taki pik dobry. Cześć Naki, siema. No ale jeden za jeden wyszło tak czy inaczej, ostatecznie dobrze tam wyszło, no nie? Ja schowam się w krzaku, więc jak przyjdziesz, od razu jedziemy go. Niestety musiałem. Wydaje mi się, że mogliśmy Amumu teraz zabić, <laughs> ale chuj tam. Chcesz go zabić? Patrz.
Nie, nie flashuj w niego jak coś.
Nie, ale ja nie mam flesza, już chodź!
Teraz wjeżdżamy, musimy.
Oj tam.
Oj, ku, zaszło.
Widzisz, bo on wtedy ucieka w twoją stronę, ja go nie trafiam, bo on winą stoi, teraz ja ginę. No i GG, dla mnie. Nie wiem, no. Dla mnie jest już w tym momencie.
Jak on tu k***a trafia?
Nie no, ograłem ich trochę.
Boże, na Mumu to też jest dziwny.
Ile masz? Nie.
Nie mam chwila.
Ole fart. Trafiam go tam jak coś.
Po co on podchodzi?
Zabij go, jak go nie zabijesz, to nie wierzę.
Ja pierdolę.
No. Takie czopki do dupy nas tak obijają, rozumiesz to? No musiało się. Normalnie bym chyba wścieklizny dostał.
Ta, Ghostik, prawda.
<laughs> Jakbyśmy go teraz nie zabili. Mhm. Co takich XD robicie? Co się dzieje? Ja wiem, że nie ma tu kobiet dla mnie,
Co on gada?
No, jak stuna mi za mu nie walnął. Dobra, on cofnie do creepa to klatkę jak coś, no nie?
Okej.
Bo ja mam zonię, tylko niech się odkryje ziomuś. Będę udawał, że auto atakuje. Masz go chyba.
Nie, Bober.
Musiał. Dawaj, ja wchodzę, dawaj, dawaj, bo ja mam zonię, on będzie się łacił na mnie, patrz.
Okej.
Uuu, ale wykombinował teraz, k***a.
Ja mu walę klatkę na przypał. Dobra, masz go. Opłaca się za 2-1, wiesz, o co mi chodzi? Bo ja i tak będę przy nim expa dostaję i ty to teraz...
No. Opłacało się, mamo, miałeś rację, patrz, zagrywamy.
Tylko uważaj na dżunglera. No bo miałem zonie, wiedziałem, że on się połasi, bo to jest Widziałem po tym, jak tutaj na 20 HP biegł. No nie? Tego się nie robi nigdy. Tutaj nigdy nie biegnie się na 20 HP tędy.
Red Sole to możemy, możemy.
To był błąd, który on popełnił, z którego ja się bardzo teraz cieszę. Tak naprawdę, bo ty se łykasz kilki dzięki temu. Dobrze, jest kontrolki nie kupiłem. Mhm. Patrz, on tu idzie wardować jak coś, no nie?
Siamuri, hej. No nie.
Uważaj.
Spokojnie, ja mam ten jak coś. Ulti właśnie spalił, widziałaś?
O, no, to...
Tylko że... Aj. Jak ty te trapy stawiasz? <laughs> Że on sobie wychodzi z nich.
No właśnie nie wiem, czemu nie dostał. Szczerze, tego trapa.
No ja wiem, no, że...
Przeszedł po nim.
No nie.
Śmieję się, że trapy stawia, k***a, jakby coś to zmieniło.
<laughs> Za nim stawiłaś.
Że umarł.
<laughs> Stawiaj pod dupę mu.
Za nim.
Centralnie pod dupę mu stawiaj. W przeciwną stronę do mnie zawsze, tak jakby, no nie? Jak dam klatkę tu, powiedzmy, może... A, dobra, to jesteś w takcie, to jak będzie ten... Dobra, nice. Nice, jego też masz! On nie ma flesza, przecież złebał wcześniej. Tu po skosie go zbiegnij, jak coś go Zrobisz go, ja już idę, no nie?
Nie wiem,
Spokojnie. Oni tam środek atakują, ale my się dobrze tu trzymamy.
Bober, ona dla jaj z nim gra.
Nawet jak ten dżungler coś tam porobi tą Eliską, on i tak... A, to Polak jest. I nawet też kojarzę name. Też powinnaś kojarzyć. <laughs>
chodzą do nas.
Dobra, on o mnie nie wie.
Dobra,
Mi się coś
I jak później się
ten
śmieje teraz często.
fała...
Tak dziwnie.
Nie, nie, nie graj agresywnie. Bo ja im w plecy wejdę. Jak tylko będzie okazja, jeden creep. On wie chyba, nie wie, dobra.
Clayton dzisiaj nie ma bingo. Dzisiaj bez.
Czekam, czekam.
O, uwaga.
Dawaj Dravena jak coś.
Nie, bo tak myślałam.
Aha.
Że jungler.
O. Niestety. Nie, jungler im grę wygrywa w tym momencie, 4-0 ma. No bo nasz Zak, który ma milion stunów, farmi zamiast... Ten gość, co u nas na topie był, teraz wygrywa grę, no nie? Mam ulti, mam wszystko jak coś.
Dobra, ja też mam.
Jaśniowski, możesz tutaj, na Imgura.
Mhm. Ja mogę tam wjechać jak chcesz. Do mnie tu. Ja od razu skakuję. Oj. Kurwa! No i ginę przez to.
Ale dziwnie gra.
Flash do mnie.
Dobra, możemy już poddać grę.
<laughs> Nie, no nie
On tak dużo gada, tłumaczy, no tutaj możesz dać tak o, tu strzelić tym, no tutaj zmienili ostatnio to ten, a kurwa, on gra jak taki dziad, nie wiem.
Tak, możemy.
poddajemy.
Nie wiem, nie gadam nawet.
O, chodź.
Nie, ja to chcę poddać. Mówię już to.
Chodź.
Nie, mieliśmy, jungler difference jest.
Nie wjebaliśmy, chodź,
Cichy update był.
Top wygrywa, mid wygrywa, bot wygrywa. Co ty chcesz grać jeszcze? I wszystko jest przez to, że nasz dżungler po prostu farmi creepy, a on i tak nie dogoni Eliskę, bo Eliska zawsze będzie miała lepszą dżunglę.
Tapiterek.
No i przyszedłem zginąć. Dobra.
Boże, co on robi?
To jest to, co ci powiedziałem. Nie jesteśmy w stanie tego wygrać.
Ty, mnie by ciekawe, jakby Mammon na topie grał, Teraz tak sobie pomyślałem, to dopiero mogło być dobre.
A, bounty mamy. To jest nasza szansa. Mammon, Mammon, potrzebuję cię! Kurwa, żebyś
Bo przegraliśmy to już!
mi silna nacisnął, rozumiesz?
Też, ale ten shield ci nic nie da, my już graliśmy grę. My już ją przegraliśmy, tak, bo nie mamy dżunglera, bo jest imbecylem.
Nie.
Jeba pierdolnym kretynem. Bo mu mówię, nie farm, on farmi dalej. Według mnie już jest gra przegrana i Katarina jest już na full buildzie praktycznie.
Jeszcze powerek jest.
Więc good luck życzę.
Tak, Aleki.
I on kampi, on wysnajpił na tej Katarinie śmieci, no nie?
To co on
Jeba szmato ty.
Oni kurwa nie mają wieży na bocie, midzie, topie i siedzi u niego w dżungli i mówi, że go wysnajpił. <laughs> Dziwnego go to nie było.
Dobra, ulti właśnie zbejtowałem od niego. Wejdą za mną, bo wiedzą, że mam mało i będę się tepował. A, tu weszli Zeda zabić. Ulti, halo. Mogłeś go uratować. <laughs> Zrobiłaś to, co mój AD carry robił wcześniej. Robiłaś sobie creepy, jak bili ci zioma koło ciebie. <laughs>
On się śmieje. Boże.
Nie no, ja nie jestem w stanie zrobić. Ona jest tak nafidowana, że ona mnie w sekundę one-shotuje. Rozumiesz? 1300 dostaje w sekundę. No wszystko przez Zaka jest. Ej, kurwa, widzowie, tak sobie myślę, w sumie to dobrze, że kobiety nie mam, kurwa. Nie jestem spokojny, wtedy bym się uspokoił, jakbym miał kobietę, no nie?
Co on kurwa? Ja nie wiem.
To jest to, o czym mówiłem właśnie. No nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Jest koniec gry po prostu.
Ja przysięgam, to co on teraz tu mówi. Nie, już nie jesteśmy w stanie nic zrobić. O, to jakby jakiś beat był puszczany. On to mówi dokładnie tak samo, tym samym akcentem. Czwarty raz w ciągu jednej minuty.
To jest to, o czym mówiłem właśnie. No nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Jest koniec
To jest to, o czym mówiłem. Nie jesteśmy w stanie zrobić. On tak często mówi.
gry po prostu.
No bo mówiłam, żeby tutaj jakiś wziął ten typ na midzie, ale on nie chciał. Co ja mam? Jako AD... Właśnie super jest AD carry, no. Mogę tyle zrobić na tą Katarinę.
Embit, możliwe właśnie. Ty, no właśnie, a przecież na początku gry pisał, że ich i tak dalej, że im pokażę teraz. <laughs> Bo nie, to, patrzcie, co Mammon pisze. Typowy imbecel z brązu, co myśli, że jest czalem. Ja p***le.
Czy poddać nie można. Gość, który nie potrafi grać, wygrywa teraz na Drivenie tylko dlatego, że go wykierował inny przygłup, przez to, że nasz dżungler robił pałę.
Wygra na Draven, co? Lepsze adekery w drużynie enemy.
<laughs> Nie, to dżungler akurat przesądził, zobacz, co on robi.
2-8. Harypu, mi się wydaje, że prawdziwy, serio. Przecież milion go za... Boże.
Chłopcy w czterech gości solo wbiegł, no nie? Jak coś, jakbyś nie wiedziała. Dlatego ja przestanę grać w ligę.
O, przestaję w ligę grać. Nie, Adżuk, dzisiaj nie ma bingo. No następny może będzie. Sia Blake, hej.
A.
I znowu wyzywa. Ale czemu tej Chince chce się grać, kur... Słychać po jej głosie, że ona się stara, że no ja pierdzielę, nie no graj, coś tam, coś tam, a mama <laughs> tylko takie coś wyzywa. Czemu ona gra z nim?
Mammon, bazę nam niszczą, pomocy!
Mówi bazy niszczą pomocy, a ten stoi i wyzywa. Po chuj ktoś gra, po co? Bo ona nie chce mieć rozjeb... No to też możliwe. <laughs> Dlatego gra z nim.
Dawaj, bo mnie Luki dojeżdża. <laughs>
O. Dobra, Mammon, dawaj, żebyśmy mieli przynajmniej 20% win ratio.
Nie będziemy mieli, bo widzisz, co się dzieje.
Dobra, a zrobisz tak, zagrasz Yumi, a ja sobie wezmę Hecarima. Albo nie. Ja mam pomysł, inny też. Chociaż może...
Even in my heart, I see.
Dobra.